Ola, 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 cześć, ja Oliwka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest moja kuzynka Marta.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie trzy kredki challenge, już część drugą, bo prawie rok temu nagrywaliśmy e, no poprzednią część. E, znaczy trzy kredki challenge, oczywiście nasza wersja, bo oryginalna to jest, że losujemy trzy kredki i po prostu kolorujemy te same kolorowanki, a w naszej wersji po prostu też losujemy trzy kredki, ale wtedy nie kolorujemy, tylko, rysuj, tylko rysujemy.
Tylko rysujemy.
No i wiadomo, że jeszcze w naszej wersji jest tak, że te trzy kredki zasłaniamy, znaczy zasłaniamy, chowamy za siebie, znaczy najlepiej za siebie, chyba że jest inna lepsza kryjówka. No i właśnie to jest też na czas. No i ustawiamy sobie...
Tak. I teraz mamy po prostu trzy minuty, bo w zeszłym roku mieliśmy pięć.
Tak, w zeszłym roku mieliśmy pięć.
Więc teraz jest trudniej po prostu.
Tak, dzisiaj w tym odcinku teraz będziemy mieli trudniej, ale oczywiście można dowolny czas. No i właśnie kiedy ten czas wystartuje, szybko odsłaniamy, znaczy odsłaniamy, wyciągamy z kryjówki kredki i te, akurat u nas te trzy minuty trzeba będzie coś wymyślić, no i też narysować. Więc właśnie, tak jak Marta powiedziała, dzisiaj mamy troszeczkę trudniejszy poziom. No i będą trzy rundy i zobaczymy, kto wygra ten challenge. Rok temu wygrała Marta. Więc dzisiaj zobaczymy, może ja, może znów Marta, zobaczymy, ale my jakoś tak nie gramy, znaczy nie rysujemy zbyt rywal, dla rywalizacji, tylko po prostu dla zabawy, dla zabawy.
Tak. Dla zabawy.
No ale przy okazji też mała rywalizacja. Więc co, zaczynamy! Marta już przygotowała swój telefon i teraz będzie, włączamy stoper.
Tak, włączamy stoper.
Trzy minuty już są ustawione, tak. Bierzemy kartki. Aha, bo jeszcze musimy przecież losować. Dobra, to kto pierwszy?
No, tak. Yy, możesz ty.
Okej, to pomieszaj mi. Też tak czy siak nie pamiętam.
Dobra. Okej, tu masz.
Aha, gdzie? Aha, dobra.
<laughs> Trzy.
Trzy. Okej. Zasłaniam za siebie.
Dobra, teraz ty mi wymieszaj.
Okej, dobra. Dobra. Tu. Pokaż, masz trzy?
Mam trzy.
Tak, masz.
Dobra.
Dobra, teraz y, włączamy ten stoper.
Dobra.
I start.
Start.
Tylko szybko, kredki.
Okej, leci. O matko.
Ojeju, ojeju, to jest czarny? Czarny, czerwony i...
Ja mam... To jest chyba granatowy, nie wiem. A to brązowy.
Ci... Można sobie oczywiście testować.
Ha, to sobie zrobię na drugiej stronie.
Mhm, no dobra. Hmm, ja w sumie mam mały pomysł. Taki mały. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale okej. Dobra, ja rysuję.
Kurczę.
Matko, minuta.
Co? Zostało już połowa czasu za nami, więc naprawdę bardzo mało czasu, a ja tutaj tak za spokojnie, ale przecież dzisiaj są trzy tylko minuty, więc dzisiaj będzie naprawdę dużo emocji.
Hardkorowo.
Tak, hardkorowo dzisiaj. Naprawdę. Ja chyba już wiem, co rysujesz.
Tak, w zeszłym roku chyba też to rysowałam.
No, ja na pewno rysowałam. O Boże, jak to wygląda.
O matko, jeszcze mi kredka złamała.
Złamała ci się kredka?
Trochę tak, tak mi się ugięła.
O nie.
Sorki.
Trudno, trudno. To jest, szczerze mówiąc, to chyba tak kredki mieliśmy rok temu.
Tak, tak, o matko.
<laughs> Dobra, możesz to oderwać.
Mogę to oderwać do końca. Dobra.
Ej, szybko, masz pół minuty!
<laughs> Ojej.
Szybko! Czekaj, mogę ci pomóc?
Tak, mogę.
Mówiłam, to jest, to nie jest tylko rywalizacja.
Ale ja bez scrolla.
Co?
Ale ja bez scrolla.
Ej, dobrze, że sobie ci się połamała. Ej, piętnaście sekund! Nie!
Nie wierzę.
Szybko!
Czekaj, Jezu, jak ty mi to zrobiłaś?
O nie! Jak ja to zrobiłam?
Okropnie. No to już wiadomo, kto wygra.
Dwa, jeden!
A, już stop. O matko.
To. Więc teraz wołamy Dominika. Właśnie, zapomnieliśmy powiedzieć, że jurorem jest mój młodszy brat Dominik.
Tak. O matko, jak to wygląda?
Jeszcze to twoje, i ty jeszcze, jeszcze teraz ta kredka.
Okropnie.
No to jedną połówkę musimy odrzucić. No teraz jak będziemy losować, to już będzie wiadomo, jak poczujemy małą kredkę, to już będziemy wiedzieć, jaki kolor.
Tak. No.
No trudno.
Trudno.
Więc wołamy Dominika.
Tak.
Jeszcze nie wołamy Dominika, przecież jeszcze rysunki mamy pokazać, co nie?
A, tak.
Ja, pomijając tutaj tą kreskę, bo testowałam kolor, to jest taki ogień. Nie wiem, czy to w ogóle wygląda jak ogień, ale naprawdę to mi się tylko jedyne skojarzyło z tymi kolorami. Tak naprawdę to w sumie najbardziej by pasował żółty to jeszcze do tego, no ale żółty miała Marta, który już, no niestety, się złamał.
Tak.
A Marta co ma?
Ja mam motyla, który mi zdecydowanie mega nie wyszedł.
Ej, w ogóle ty, ej, ty w ogóle nie masz tej jednej kropeczki chyba, że taka...
No, mi się tak trochę rozmazała, bo jest bardzo mała.
No.
E, te e, dwa tutaj jakby skrzydełka e, bardzo mi nie wyszły. Miałam wtedy chyba już dziesięć sekund.
No bo ja jej pomagałam, no bo... Ej, no serio, teraz te trzy minuty, no to po prostu będzie...
E, tak, to jest mega hardcore.
Ja, ja pierwszą rundę tak miałam na spokojnie, myślałam, że te trzy minuty to jednak będzie trochę czasu, ale nie, to po prostu będzie mi się tak, przecież chyba z minutę wymyślałam.
Tak. To zdecydowanie jest ciężkie. Mhm.
No więc dobra, teraz już na serio wołamy Dominika.
Tak.
Dominik przyszedł i który ci się podoba, mój ogień czy Marty motylek?
Tak. Ogólnie mi mój mega nie wyszedł, robiłam na ostatnią chwilę.
E, więc no.
Które wybierasz?
No to ten.
Okej, super, czyli mój.
Okej.
Dobra. To Dominik bajo, a my rysujemy dalej.
Bajo. Tak. Okej, czas na kolejną rundę.
Czas na dru- Czas na kolejną rundę. W pierwszej rundzie wygrałam ja.
Tak.
Ale nasze losujemy kredki, więc teraz ty możesz być pierwsza, ja ci pomieszam.
Tak. Dobra.
No niestety, tak jak mówiłam, jak poczujesz moją kredkę, to będziesz wiedziała, jaki to kolor.
Okej.
No gorzej, jak jeszcze więcej złamiesz. Albo ja. O nie. Jejku, kredka mi spadła. Już myślałam, że ona się złamie.
Gdzie tu?
Tu, tu. Pokaż, masz trzy? Masz trzy, okej. Do siebie oczywiście.
A, chciałam spojrzeć.
Teraz ty mi wymieszaj.
Dobra.
Są trzy?
Tak.
Ok.
Chyba, tak.
Trzy.
Tak, trzy.
Okej, dobra.
Dobra.
Teraz włączamy stoper. Ojejku, ja się naprawdę mega stresuję.
Mm, czekaj, muszę chwycić kredki.
A właśnie, ja też.
Teraz są trzy.
Teraz po prostu...
Okej, czas, start.
Tak. O Boże.
O Boże. To jest kolor fioletowy.
A tak?
Ja mam fioletowy, niebieski i...
A ja mam brązowy. Okej. Ej, co tu narysować?
O ja, masakra.
Brązowy ten.
O matko. Dobra, ja teraz tylko jeszcze koloruję.
<laughs> Minuta została. Co?
Ja jeszcze tylko koloruję i będzie git.
Jej, jak to wyszło tej. Dobra, ja chyba skończyłam. Dobra, jeszcze tu zrobię.
A ja nie. Oliwka, ile zostało czasu?
Mi, po, pół minuty masz. Dobra, czekaj, pomogę ci. Który? Który kolor?
E, fioletowy, fioletowe płatki.
Dobra. <laughs>
<laughs> Czekaj. Rysuj tak.
Ej, wiesz, że to właśnie prawie też złamała.
No serio?
No. Ej.
O matko, dawaj jedną rękę.
Nie zdążymy.
Wiem. O matko, ja nie to zrobię.
Dobra, dobra, rysuj szybko.
Daj mi.
O nie. Szybko rysuj.
O matko, już czuję, jak się prawie złamała. O nie.
Musisz dokładnie to zrobić. Spokojnie, spokojnie.
Ile?
No, jeszcze czterdzieści sekund. pięć nawet. czterdzieści pięć.
A, dobra. Myślałam, że pół minuty.
Dokończ, dokończ ze spokojem. Ze spokojem dokończ.
Tak, tak. Mhm. Tylko troszeczkę szybciej, bo już masz pół minuty.
Yy.
<laughs> Dobrze, no teraz tutaj szybko, szybko. Ten, ten płatek jest najgorszy, bo ja to, bo ja go zrobiłam. <laughs> Dobra, dobrze jest, dobrze jest, dobrze.
Dobra.
Szybko tutaj, masz dw- Okej, a spokojnie, masz dwadzieścia sekund jeszcze.
dwadzieścia sekund.
Tak.
Dobra, nie jest jakoś bardzo tragicznie. Mogło być zawsze gorzej.
No to mogłam się w sumie ci nie pomagać. To możesz jeszcze ulepszyć. Ja już tutaj, ja też szybko ulepszę.
Jeszcze sobie ulepszę ten niebieski.
Dobra, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, koniec czasu.
Naprawdę, teraz odbywają się szybkie rundki, niby tylko o dwie minuty mniej, ale na serio.
Tak.
Ja po prostu długo wymyślamy i zaczynamy rysować, to już połowa czasu za nami, więc na serio bardzo hardkorowo.
No.
Więc tak, ej, obie w ogóle narysowałyśmy kwiatki.
Tak.
Więc yy, ja pierwsza pokażę, co?
Dobra.
Yy, tutaj jest taki tulipan, yy, to jest taka ziemia i troszeczkę trawki. Znaczy tę trawkę narysowałam takim, no, jaśniejszym zielonym, bo łodygę po prostu, no bardziej tą kredkę jednak tak, przydusiłam do kartki.
Przydusiłaś. Ja również mam kwiatka. Oczywiście znów mi nie wyszedł.
Znaczy nie, w sumie jest git.
E, środek jest pomarańczowy, a reszta są na zmianę niebieski i fioletowy.
Jest okej. Gdyby nie ja, to byłoby dobrze. <laughs> No dobra, ale nie, nie jest najgorzej.
<laughs> Tak.
Miałaś czas, jednak był czas, żeby to poprawić i nie jest najgorzej.
Tak. Dobra. Więc teraz Dominika.
Więc wołamy Dominika. Dominik przyszedł, więc który rysunek bardziej Ci się podoba?
Mm.
Myślę, że Marta. Okej, to super.
Okej.
No to mamy remis.
Remis. Czas na rundę finałową, więc y, odkładamy rysunki.
Tak, ten kto wygra tą rundę, to też cały challenge. Chociaż tak czy siak już mówiłyśmy, no bo ja się tak czy siak będę cieszyć z wygranej Marty, a, o, a ty z mojej wygranej.
Tak. Tak, a ja z oliwki.
Bo tak naprawdę to po prostu to jest taka zabawa, no ale trochę też rywalizujemy, nie?
Tak. Mhm.
Więc teraz ja będę pierwsza losować, okej?
Dobra, więc ja ci już wymieszam kredki.
Dobra, to ja zamykam oczy. Ja się boję, że jakieś trochę dziwne kolory, nie będę umiała rysunku.
Dobra.
Trzy.
Tak.
Okej.
Dobra, teraz ty mi wymieszaj.
Dobra. Dobra.
Trzy.
Yy, tak, trzy. Dobra, za, za siebie. I teraz włączasz stoper na trzy minuty. Oj, nie wiem. Nie wiem, jak damy radę.
Dobra.
Może teraz ty będziesz musiała mi pomagać.
Tylko chwycę kredki, chwycę kredki.
Ja też. Się liczy każda sekunda, okej?
Dobra, czas, start.
Ojejku. O nie, o nie.
Okej. To jest czarny.
Czekaj.
Ten i ten.
O Boże. Ej, ja nie wiem, co narysować.
O matko, nie mam pomysłu totalnie.
Um.
Dobra.
Dobra.
Trudno. Robię.
Ja też.
Chyba to coś, co robiłam chyba w zeszłym roku. Tak, chyba na pewno to robiłam w zeszłym roku.
Ja też. <laughs> My robimy to samo. <laughs>
<laughs> Tak. To jest, no, gwarantowane.
Ej, ile czasu zostało?
Yy, aha.
<laughs> Ile?
Dwie minuty i dwadzieścia sekund.
<laughs> Co? Nie!
To będzie po prostu podróba mojego rysunku, co był w zeszłym roku, tylko w innych kolorach.
Ja, ja też robię C C.
Wtedy miałam właśnie chyba czarny.
Pomarańczowy i kremowy.
Yy, tak.
No, a ja zgapiłam od ciebie też, bo naprawdę nie miałam pomysłu. Ja miałam... To są moje, nie? Tak.
No, bo ja w zeszłym roku właśnie robiłam te serce. Yy, chyba jeszcze jakiegoś motyla i... Matko, żebym kolorów nie pomyliła. Yy, jakiegoś motyla i jakąś dziewczynkę.
No, ja robiłam...
Co wtedy tą dziewczynkę robiliśmy w tym... Yy, razem, nie patrząc na to.
Razem. Ja też robiłam dziewczynkę, motylka i takie niebo nocą, pamiętam.
Tak, pamiętam.
O nie, ej, wiecie, fioletowa się prawie złamała. Ej, ile czasu zostało?
Nie wiem.
Minuta!
Matko, na serio?
<laughs> A ty masz takie ładne!
Jeszcze nawet w połowie nie jestem.
Ej, ty masz takie ładne, a ja takie na olewkę, żeby, wiecie, skończyć. Może ci pomóc?
<laughs> Nie, dziękuję. Na razie robię tak byle było, a potem dopiero będę, jak już zostanie mi czas.
Jak w ogóle ci zostanie?
Yy...
Nie, myślę, że na pewno zdążysz to zrobić takie, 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 że, mm, jak to powiedzieć, że, że musi to być takie podstawowe rzeczy, a potem najwyżej, nie wiem, czy ci zostanie, może troszeczkę ci zostanie czasu.
Tak.
Na pewno skończysz te podstawowe, bo masz dwadzieścia sekund, więc ze spokojem. O kurczę, bo ja, ty, ja skomentuję twoje, a ja jeszcze muszę skończyć. Nie, ja w sumie, ja, ja te, takie detale.
Na serio się skończyłaś? Ja nawet nie wiem, co ty rysujesz. Widziałam tylko ten, kremowe serce.
No mówię, mówiłam, że rysuję to samo.
A, ładnie.
Znaczy troszeczkę nierówno, ale okej. Masz sześć sekund. Możesz, nie wiem, czy zdążysz to jakoś em, poprawić.
Aha.
Co chciałaś, co chciałaś napisać?
<laughs> Nie chciałam zrobić jakieś byle jakie kropeczki, ale nie zdążyłam.
No dobra, naprawdę.
Nie zdążyłam.
Ta, ta wersja jest naprawdę mega trudna.
Tak, mega.
Wołamy... A, no dobra, to teraz ty pokaż rysunek.
Dobra, więc mój rysunek to jest serce.
Rysunek.
Podróba, tak jak był w zeszłym roku. Czarne serce. Nie wiem, czy widać ten czarny, no ale chciałam jeszcze zrobić jakieś kropeczki, ale już nie zdążyłam.
No.
I jest to y, niebiesko-zielone serce z paskiem.
Tak. A ja też mam serce, bo po prostu też, bo wiedziałam, że rok temu też, właśnie, znaczy prawie rok temu oczywiście, zrobiłaś te serce i tak myślałam, to ja też zrobię.
Takie. Mm, kolory kremowy, granatowy i fioletowy.
Fioletowy.
Więc ej, my w pierwszej rundzie tylko robiłyśmy inne rzeczy. Ty motylka, a ja co robiłam?
Tak.
Ogień.
Ogień robiłaś.
Potem obie kwiatki i obie serca, więc no teraz serio, dziś w tym, w tej edycji <laughs> um, trzy kredki challenge to my ciągle robimy to samo.
Tak. Tak.
No dobra, więc teraz wołamy Dominika, który rozstrzygnie.
Finał.
Dominik już przyszedł i teraz y, rozstrzygnij.
Tak.
Mamy tutaj znowu dwa takie same rysunki, czyli serca. I które serce Ci się bardziej podoba? To jest moje, a to jest Marty.
Tutaj widać takie fajne kreski tutaj, ale nie wiem, czy to było <laughs> zamierzone, takie jakby serce się tak rozpływało, serce.
No, takie trochę takie ten. No, trochę tak.
A tutaj mamy ładne kolorki, tylko że tutaj ten kolor mi się nie podoba.
Który?
Ten tutaj
Kremowy.
No ale takie miałam kredki.
kremowy, ale no właśnie to chciałam powiedzieć, że pewnie takie miałeś kredki. Nie wiem po...
To są tylko do sprawdzania kolorów, bo czy, bo...
Okej.
Tak.
Czyli to nie są żadne efekty wizualne.
Nie, nie, nie.
No i bardziej <clears throat> mi się podoba chyba to.
Jej, wygrałam!
Yeah. Brawo!
Dzięki, Dominik. Czyli...
Więc teraz mamy w sumie jakby taki remis, bo w zeszłym roku wygrałam ja, a teraz Oliwka.
Mhm. Czyli co?
Tak.
Będzie dogrywka?
Może, jeżeli będzie dużo łapek w górę, to na pewno.
Mo... Może będzie trzecia część, ale może nie za rok, tylko na przykład ferie.
Tak.
Zobaczymy, takie rozstrzygnięcie tych wszystkich, um, tych wszystkich kredek.
Zobaczymy. Tak.
Yy, więc yy, to na tyle, więc dzisiejszy odcinek wygrałam ja.
Tak.
Yy, więc jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapki w górę, a także możecie zasubskrybować mój kanał tam na dole i wcisnąć dzwoneczek.
Łapki w górę. Tam na dole.
Do zobaczenia!
Pa!
Pa!